Dlaczego jedne nosidełka kosztują pięćset, siedemset złotych, a inne sto albo dwieście? Po pierwsze, konstrukcja. Firmy, które starają się, żeby ta pozycja dziecka w nosidle była najlepsza, poświęcają bardzo dużo czasu, energii i kosztów na to, żeby konsultować pozycję dziecka i sprawdzać, jakie rozwiązania są najlepsze. Regulacja. Są nosidła, które wystarczą nam od malutkiego dziecka, takiego w rozmiarze sześćdziesiąt dwa nawet do trzylatka, tylko muszą mieć porządnie skonstruowaną regulację tego nosidła. A inne nosidła wystarczą nam na trzy cztery miesiące, bo jak dziecko wyrośnie, no to już się do niczego nie nadają. Więc jak sobie te sześćset siedemset złotych przedzielimy przez trzydzieści miesięcy, to chyba wyjdzie trochę mniej niż te dwieście przedzielone przez cztery. No i chyba najważniejsze to jakość materiałów. Tkaniny są istotne przede wszystkim dlatego, że to od jakości tej tkaniny będzie zależało to, jak dziecko będzie ułożone w nosidle i jak nosidło do niego się dopasuje. Nie bez powodu nosidła szyte z tkanin chustowych, tkanych żakardowo, są tymi droższymi. Ale uwaga! Nie cena jest wyróżnikiem tego, czy nosidło będzie dobre, czy nie. Znam nosidła, które kosztują osiemset, tysiąc złotych i są nie nadające się do stosowania. Zatem zanim wydacie kasę na nosidło za kilkaset złotych, warto sprawdzić, czy nie lepiej zainwestować w konsultacje i porządny dobór nosidła do Was i do Waszego dziecka. Ja polecam testy nosideł. To jest najlepsza opcja wybierania nosidła. Dostajecie cztery nosidła do domu na tydzień i pod moim okiem wybieracie to najlepsze.